No hello, hello, witajcie. Zrobimy dzisiaj mój dziesięciominutowy makijaż, który pewnie... Co mi się tak... Rozpięłam sobie, mam ten y, cool stanik z, ze Skimsów, bo z tą koszulą pięknie wygląda, z tym kolorem. Tylko czy mi się tu... Czy ją źle uprasowałam, czy dlaczego ona mi się tak tu układa dziwnie? Nie, ona chyba po prostu tak się układa. Ech, tak, to jest makijaż, który ja robię. Spadaj. Który ja robię e, w dziesięć minut. Ale pewnie jak z wami będę gadać, to zajmie mi go więcej. Ach, zanim ubrudzę ręce, słuchajcie, to jest ten list, który pokazałam, tak? Wiecie, jakie larwy są głupie, oni piszą: list wysłany pocztą powinien mieć znaczki. Larwy, zgooglujcie sobie, jak wygląda list i co jest z której strony. No bo ja wiem, że w dzisiejszych czasach to trzeba, nie wiem, coś mieć, żeby płacić od tego podatek, żeby przyszedł list, albo jakieś sprawy urzędowe, no albo generalnie prowadzić firmę, żeby wiedzieć, jak wygląda list. Wiem, że was to nie dotyczy, więc proszę sobie zgooglować. Debilki. I nie, nie wystarczy znaczek, musi być jeszcze stempel. Ja pierdzielę. Naprawdę. Dobra, słuchajcie, czekajcie tylko. Kto do mnie pisze? Nie ty. Dobra. Mm. W ogóle słuchajcie, yy, a, no to jest ten, ten krem, pokażę wam jego działanie, e, bo wcześniej używałam tego i nadal polecam, ale on już jest dla mnie za jasny, a chcę coś takiego lightowego. Mm, to jest po prostu krem B B i zajebiście wygląda na mojej pięknej skórze. Po filtrach oczywiście, bo przecież niemożliwe, żebym ja miała ładną skórę bez filtrów i ładną figurę i szczupłe nogi bez lustra wyszczuplającego. Tak. No, a właśnie a propos tego, to słuchajcie, e, no mam tak, że e, dużo osób pisze do mnie, takich, które znam naprawdę, na Instagramie. I powiem wam, że teraz wszystkim daję mój numer telefonu i proszę, żeby pisać es em esy. I ym, no, będę się wycofywać. To nie jest tak, że ja porzucam Instagram, bo będę chciała do niego wrócić w sierpniu i zobaczycie wtedy mm, dlaczego. No, w sierpniu, tak.
Albo tam ostatnie dni lipca. I będę publikować, ale zamierzam nie konsumować treści, nie angażować się, wiecie, w żadne wiadomości, chyba że z osobami, które znam i z którymi tam piszę i tak dalej, ale już na pewno nie będę tak dostępna, jak kiedyś byłam dla ludzi i trochę schodzę do offline'u plus YouTube. No. Bo też wiecie, jak po prostu sobie wykasowałam ten Instagram, to potem kurde, potrzebuję coś od tej osoby, tu potrzebuję coś, tu wiem, że ktoś może do mnie pisać i no właśnie. <laughs> Więc ym, prze ten, przerzucam się na S M S. Widzicie, jak to ładnie wygląda? To, to dopiero, to wygląda moim zdaniem jak filtr. Widzicie, taka jest jakby rozmyta ta twarz. Ja wam wrzucę ten link na Allegro. Ja w ogóle yy, yy, pamiętam, wydawało mi się, że to mniej kosztowało, to ponad stówę kosztuje. To nie jest jakieś tanie. I w ogóle strasznie sobie teraz na wyjeździe zjarałam nos i tu policzki, widzicie? Na maksa, było tak gorąco i było takie słońce. A i tak w sumie cały czas siedziałam w cieniu, ale poszłyśmy na jeden spacer i wyglądam, jakbym w polu pracowała trzy dni. O. No lepiej nie, <laughs> lepiej nie będzie. Tak? No. I oczywiście zabrałam ze sobą y, kosmetyki do makijażu i oczywiście niczego nie użyłam. I teraz zastanawiam na wibrację chyba, chyba po prostu nie zabieram make-upu. Nie wiem. O matko, a co tu się stało temu pędzlu? Patrzcie, jak się lepki zrobił. Wow. Nic mi się nie wylało. Co to, co tu się wydarzyło, słuchajcie? No nic. A i ktoś mi napisał wczoraj pod filmem, że słuchajcie larwy, Weronika jest tak wpływowa, że Chanel wprowadziło ten produkt w wersji travel. No i super, bo ja już o tym mówiłam milion razy, że po prostu to jest bez sensu płacić za to tyle kasy, bo nie jesteście w stanie tego zużyć w dwanaście miesięcy. I ja jestem za tym, żeby robić takie małe opakowania, tak samo jak te pudry Fenty. Bo i wygodniej y, się z tym podróżuje i nawet wygodniej przechowuje, nie takie wielkie słoiki, bo to też tutaj mi się nie mieści w tych szufladkach Muji.
I podobno zrobili travel size, więc... A to, że się mniej opłaca, no może i mniej, ale po pierwsze może wam nie podpasować. No to nie jest dobry pomysł, żeby zakładać kolczyki koła do malowania się. E, a po drugie, no lepiej jednak, wiecie, mieć świeży ten produkt, nie? Zrobię sobie tutaj trochę taki, wiecie, jak chcecie mieć opaloną buzię, to dobrze sobie tutaj położyć, a ja tutaj mam zjarane, więc położę tutaj bronzer, żeby to wyglądało, o, spójnie, że nie to tak specjalnie. No. Dobra. A no i w ogóle idę sobie zrobić paznokcie i tak się zakochałam w tym Frenchu, że idę go zrobić drugi raz, ale skrócę je, bo to są moje naturalne paznokcie i już je tu połamałam. Mam nadzieję, że dzisiaj w ogóle zdążymy naprawić, bo tak mam czas na styk, że muszę wyjść. I nie wiem, czy zrobimy, mam nadzieję, że damy radę zrobić Frencha i tą naprawę. O. Chyba nie będę dzisiaj kładła pudru. Tylko... Chociaż... Nie, zakładam okulary, ale dobra. Ojej, co mnie tak swędzi? W ogóle dzisiaj nie wiem, co się stało e, zwierzakom moim, ale słuchajcie, Kicia spała mi tak, że tu miała, tu miała łapy, tu, tu głowę i tu mnie to tak. Um, a bolało mnie znowu gardło w nocy. A Lola mi spała tu. I ja nie wiem, czy one wyczuwały, że ja się źle czuję, czy coś, bo wczoraj w ogóle wzięłam jakiś tam, nie wiem, nie Tabcin, Theraflu. A ja po wszystkich tych takich gripeksach, ja słuchajcie, ja usypiam jak dziecko. Ja bym mogła to używać jako tabletki nasenne. Nie wiem, czy wy też tak macie. Wiem, że część ludzi tak ma w ogóle całkiem sporo, że tak reaguje na... Oj, niedobrze mi jest. Właśnie i też dlatego ja, słuchajcie, nie lubię brać leków, bo potem na drugi dzień się tak czuję od tych wszystkich. Biorę już naprawdę jak muszę. No, ale chcę się wyleczyć przed wyjazdem pod namiot, bo no... To może być ciekawe. Mam nadzieję, że będzie ciepło, że nie będzie żadnego tam, wiecie, deszczu i tak dalej. Zimnych nocy. No bo nie chciałabym tam być chora. Więc mam nadzieję, że mi to przejdzie, ale się dzisiaj czuję po tym jak ble. No i nie wiem, czy one czuły i mnie leczyły, czy co, ale po prostu spały mi tak. Więc się obudziłam, miałam pełno kłaków wszędzie, w tych rzęsach w ogóle. No, ale kochane są. Dobra, i może nie będę na resztę twarzy nakładać. Tylko tutaj. Tu.
A ostatnio, jak to pokazałam, to moja mama <laughs> mi kupiła kosmetyczkę i jest taka ładna, że żal mi było w to włożyć te kolorowe kosmetycz-, kosmetyki i znowu wzięłam e, torebkę, więc mamo, nie jest tak, że mi się kosmetyczka nie podoba, tylko właśnie tak bardzo mi się podoba, że żal mi było e, wsadzać tam te rzeczy, ale wzięłam ją ze sobą, co innego tam włożyłam. Gdzie jest ten pędzel? No. Także... No i jeszcze w ten weekend muszę, wiecie, zrobić pranie i przemyśleć strategię, bo będę miała mało miejsca i mało rzeczy muszę zabrać, znaczy mało rzeczy mogę zabrać, yy, bo muszę się przetransportować do Warszawy, a potem będą ograniczenia w pojeździe, yy, więc nie mogę zabrać za dużo rzeczy, więc yy, zacznę chyba sobie tam układać te rzeczy i myśleć, ile mi czego potrzeba i zobaczyć, yy, ile mi to zajmie miejsca i w ogóle rozpakować tą torbę z Decathlonu, którą kupiłam i zobaczyć, jak to wszystko się tam pomieści. Ja to wiecie, zabieram sześć body z tych, ze skipsów, które zajmują zero miejsca, bieliznę, skarpetki, ze dwie bluzy, płaszcz przeciwdeszczowy, jakieś długie spodnie, jakiś może jeden dres i tyle. Nie zamierzam tam, wiecie, yy, przeżywać się ubraniowo, bo też nawet jakbym chciała jakieś, nie wiadomo, jakieś outfity, to nie mam jak ani gdzie, ani jak przewieźć, ani ten. Więc tak, yy, no. Mój rozterka, czekajcie, bo ja muszę czasu pilnować, bo też nie mogę się spóźnić na te paznokcie. O. I w ogóle może później, nie wiem, zobaczę, o której skończę wszystko dzisiaj, ale może wejdę do Rossmanna, bo jakoś mnie naszło, że chciałam sobie kupić mydełko do brwi, bo teraz jak mam te brwi tak fajnie zrobione, chociaż na ten żel też się ładnie wyczesuje, tylko nie umiem ich tak... Tu mi się coś nie układa. Jestem ciekawa, czy na mydełko by to lepiej wyszło, czy to tak samo działa. Nigdy w życiu nie używałam mydełka do brwi, wiecie? O, bo ja mam tak długie, że jak robię tak, to widzicie, te końcówki mi się nierówno układają. Takie są pofalowane, bo mam naprawdę mega długie brwi. A chciałam, żeby były takie proste. O! No nie wiem, czy to tak ma być. Wow. Spoko to wygląda.
No. I co, na usta może nałożę ten Dolce Vita. Nie, nie, chyba nie mam dzisiaj jakoś weny na jakieś konturówki i inne rzeczy na ustach. O. No, trzynaście minut z gadaniem mi to zajęło. Unexpected Joy. I zaraz się przebieram, pokażę wam, co mam na sobie i oprysk na larwy jeszcze. Okej. Słuchajcie, znalazłam te okulary, bo już myślałam, że je gdzieś zgubiłam, wsadziłam je do plecaka i zapomniałam o tym. I wiecie, że też mi larwy napisały, że yy, dlaczego chodzę w okularach po domu? No nie wiem, mam wyjść na zewnątrz i wam pokazywać, jak wyglądają nowe okulary, a poza tym nie wiem jak wy, ale ja zakładam okulary w domu i potem jadę windą i wychodzę na zewnątrz. Ja wiem, że nie macie życia i nie wiecie, jak to jest, jak na przykład y, można mieć kaca, zapuchnięte oczy, wypadły wam rzęsy tak mega po środku i chujowo to wygląda, y, albo płakałyście przez kogoś, na przykład przez faceta, czego nie polecam. No i wtedy się na przykład zakłada okulary, ale to trzeba mieć życie do tego. I słuchajcie, ten sposób z pudrowaniem nosków działa. Naprawdę działa. To nie jest tak, że nie ma żadnych śladów, ale, ale pomaga. I powiem wam, że na maksa ciemne są te okulary. Te szkła y, dają takie wrażenie, jakby w ogóle mocno prześwitywały, a są takie no na maksa zaciemniające, co ja osobiście bardzo lubię. Dobra, to się zaraz spóźnię, a nie mogę tego zrobić i potem będę zapier... No co jest z tobą? Torebko, współpracuj. Jak to ma być? Uff, dobra, nieważne. Co się tu stało? Jak to jest możliwe? O, dobra, dobra, dobra. Mamy to. O, no i tak, koszula Zara, spodenki Zara, buty Uksy, to są najlepsze buty do jeżdżenia na hulajnodze, bo słuchajcie, strasznie brudzi ten nóżka i w ogóle tam podpieranie to strasznie zostawia ślady, a na tych gumowych można zetrzeć. Dobra, więc ja tak wyglądam i uciekam.
Nie spacer. Teraz jemy, wiesz? Hmm? Mm. Pizza w łóżku z psem. Wasze zdrowie. Polecam. Wątroba. Ogon za barierką, Kicia? Tak? Ogon patroluje osiedle? Idziesz do mnie? No chodź. No chodź. Znowu są świerszcze, jest przyjemnie. Chodź. Idziemy się głaskać, tak? No chodź. No chodź. O, a ja wam pokażę. Sobie zrobiłam takie paznokcie. Chciałam taką taflę szkła, żeby wyglądały trochę jak takie akrylowe. Nie mogłyśmy dobrać dobrego pyłku. I w sumie została sama baza z... Nie wiem, czy widzicie teraz ten efekt, już jest ciemny. Trochę też inspirowane The Idol. Tylko ona miała tam takie chyba prawdziwe, <laughs> przedłużane, prawdziwe sztuczne i przezroczyste bardziej. No ja mam swoje, to one nie będą takie przezroczyste. Tak, Kiciu, nie? Podoba ci się? Hmm? Hmm? Ale ładnie wyglądają, nie mogę się napatrzeć. No te paznokcie. Co, kocur? Zobacz, jak jest ładnie. Jest mega przyjemnie na dworzu. Tak? Mega jest przyjemnie, no chodź. No chodź. O, tak. Kicia, ale tak długo się miziamy, że się ciemno zrobiło, widzisz? Musimy wstać. Nie mam serca jej wyrzucić. Już z godzinę tak leżymy. Ale ładnie. Kicia, wstajemy. Kiciu, nie? Wstajemy? Co? Nie? <laughs> No musimy wstać już, wiesz. U? Wstaniemy? Kicio?
Gram Pikacie. Zobaczcie, jaka to jest zabaweczka. Moja przytulanka, tak? Tak. Ojej. No chodź, wstajemy. Wstajemy? Czy nie? Chodź, wstajemy. Chodź. Op. Brzuchaj. Brzuchaj, tak. Chodź. Op. Jeszcze? Jeszcze? Mm. O, błysnęło się, chyba burza będzie. Już sobie szałwię zapalimy, Kicia, co? Hmm? Ale czad, magicznie, naprawdę. Już mam drgawki, tak się zimno zrobiło. Wow, ale czad.